Cześć! Dzisiaj chcę Wam pokazać tornister, który wybraliśmy dla naszej pierwszoklasistki. To jest tornister Herlitz Loop. Wybraliśmy go z tego względu, że jest bardzo lekki. Tornistry Herlitza w ogóle słyną z tego, że są leciutkie. Ten na przykład waży troszkę poniżej 1 kg. Jak się ma taką chudzinkę, jak my mamy, to ta waga takiego tornistra jest bardzo ważna. Co fajnego w tym tornistrze jest? Przede wszystkim to, że ten tornister, oprócz tego, że jest taki leciutki oczywiście, ma dużo elementów odblaskowych. Te elementy odblaskowe są tutaj z samego przodu i na bocznych kieszonkach. Odblaskiem jest również to zapięcie. Tego pewnie nie widać, bo teraz jest jasno, ale to też jest fajne z tego względu, że jak dziecko wraca popołudniami, zimą, kiedy jest ciemno, no to wtedy wiadomo, że jest z daleka widoczne. Tornister ten ma jedną główną komorę. To wygląda w ten sposób. A w niej jest taka przegródka na ciężkie rzeczy. Te ciężkie rzeczy, czyli duże, ciężkie książki są z samego tyłu, wiadomo. Natomiast tutaj lżejsze rzeczy wkłada się tutaj. Tutaj jest taki plan lekcji, też to jest fajne. I ma jeszcze tutaj drugą kieszonkę. Może być na śniadanie ta kieszonka, na jakieś drobiazgi. Po boku są dwie kieszenie, takie siateczkowe, na przykład na bidon. Można też tutaj coś włożyć, coś lekkiego. Fajne w tym tornistrze jest również to, że ma wzmocnione dno i ten dół jest taki, że można śmiało tornister postawić na ziemi, można, nic się z nim nie stanie, nie przemoknie, książki, zeszyty są bezpieczne. Teraz tył tornistra. Wybraliśmy ten tornister ze względu na to, że ma siateczkowy tył, oddychający. Do tego są szelki, też z odblaskami. I jest jeszcze pas piersiowy. To wszystko sprawia, że tornister jest wygodny. Oczywiście szelki są regulowane na dwóch płaszczyznach, także każdemu dziecku można fajnie taki tornister dobrać do jego wzrostu, sylwetki.
Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could leave me to the side. You still raising me up, and when I look aside, she Guides me with a sign and lie to me. It ain't over. It ain't over. It ain't over. It ain't over.
Teraz zobaczymy, jak się prezentuje na naszej pierwszoklasistce. Prosimy naszą pierwszoklasistkę. Uwaga, tak. Zapinamy. Jeszcze mamy go nie do końca wybrany. Da radę?
Mhm.
Dasz radę zapiąć sobie?
Tak.
Czy on jest ciężki, czy lekki?
Lekki.
Lekki, ale na razie jeszcze jest pusty, tak?
Tak.
Pokaż, zobaczymy.
Tylko że ma tą gąbkę.
Gąbkę tam jeszcze ma w wypełnieniu. No jak w nim się chodzi? Jak myślisz, będzie się wygodnie chodziło do szkoły, czy nie?
Tak.
Wygodnie się będzie chodziło, co? Jak tam włożymy książki i zeszyty, to będzie fajnie?
No. Tak.
Tak. No to pokaż jeszcze, jak będziesz wypakowywała z niego. No, otworzysz.
Czyli tak, to otwieramy tak.
Aha.
Naciskamy i do góry.
Do góry. No i tutaj będzie, co będziesz wkładała?
Tu będę wkładała książki, nie książki i oczywiście taki piórnik.
Aha, pokaż jeszcze mamy piórnik, bo
To jest piórnik od tej samej serii.
z tej samej serii my mamy akurat motylkową i mamy motylkowy piórnik z Herlitza.
Tak.
Tak?
Tutaj my tak.
Z wyposażeniem.
Tu mamy wyposażenie, różne mazaki. Tu są kredki, ołówki, gumka do mazania, długopis i jakieś linijki.
Linijki, jeszcze jest temperówka, tak?
Tak.
I miejsce na pióro.
Tak, i zapas do tego.
No, jeszcze mamy nierozpakowany, bo dopiero go kupię.
I tu też są plan lekcji, tu też jest.
No, plan lekcji. On oczywiście jest zapinany na zamek, jeszcze mamy go nierozpakowany, więc tak wygląda w ten sposób. Spróbuj, zobaczymy.
Ja pomyślałam, że tutaj to włożymy.
No, bo się wkłada, na razie nie masz książek, no to może być tutaj. No.
I teraz tak, to tak zamykamy i gdyby to by było tak. I zaraz sprawdzę, jakby to się nosiło.
I sprawdź, czy się zrobił cięższy.
Zdecydowanie, jeszcze jest tą gąbką, to tak.
Ale da radę podnosić go, tak?
Da radę, no.
A na tej rączce co się robi? Tu jest jeszcze taka rączka, zapomnieliśmy powiedzieć.
No.
Na tej rączce można sobie zawiesić. Często w ławkach są takie wieszaczki. Tak? Można zawiesić, a oprócz tego można go trzymać w ręce, gdzieś go przenieść.
Właśnie.
Rączka jest też fajna, taka gumowa. Poza tym, tak, ten plecak jest wodoodporny, czyli jeżeli będzie padał deszcz, to książki i zeszyty są bezpieczne.
I do tego jest taki mięciutki.
Łatwo go czyścić, wystarczy go zetrzeć gąbeczką i jeżeli jakaś plamka, jakiś brud będzie, to bez problemu można go wyczyścić. Oprócz tego, że są piórniki, jeszcze widziałam, że są worki na kapcie z tej samej serii. My akurat nie kupiliśmy worka na kapcie, bo u nas worki na kapcie wszystkie dzieci będą miały takie same. Każda klasa ma inny model, inny rodzaj worka, inny kolor.
Dlatego my worków nie kupujemy. My będziemy mieć worki takie jak wszystkie inne dzieci w klasie.
Am I gonna be safe in getting through tomorrow? When I throw me down, you could leave me to the side. You still raising me up, and when I look aside, she guides me with a sign and light of me.
Teraz Wam pokażę różne przybory, które wsadzę teraz do plecaka. To jest bibuła. Teraz tą bibułę to są wszystkie kolory tęczy. Tu mam plastelinę ze złotą i srebrną. Taką plasteliną z brokatem. Tu mam kredki. Kredki mają do tego jeszcze strugaczkę. Teraz tak, teraz Wam pokażę zeszyty. To jest zeszyt. Tu mamy do matematyki. Ten jest też do matematyki. To jest do polskiego, jak widać. Tu są podpisy, to można się tam tutaj podpisać, bo tutaj można się podpisać imię. Tu są linie. To też jest do polskiego, a to jest szczyt do religii, tak się nazywa. Tutaj jest do tego taka jeszcze folijka. Takie to jest ładnie zrobione. I teraz tak, otwieram plecak. Mam tu jeszcze wiele takich innych przyborów, tak jak ołówki, nie ołówki, ale spróbujemy na razie te rzeczy. To tak, tutaj jak nie ma na razie tych bloków, to ja to tutaj wsadzam. To jest jeszcze zapach do tego, więc można sobie to wybrać zapachem. Tu mamy kredki właśnie teraz wsadzam. Wszystko się spokojnie zmieści. To mogę jeszcze tak, właśnie tak to popakujemy, ale to jest tego więcej. Tu piszemy sobie plan lekcji. Wystarczy wziąć karteczkę ze środka, napisać i włożyć do środka. Tu mam godziny, takie różne plan lekcji. Tu zamkniemy i tutaj teraz, tu włożymy sobie śniadaniówkę, a tu bidon. Tu jest bidon, możemy dać. Tylko teraz wezmę, obrócę, tu można dać bidon. To otworzę. Fajne to jest, tu też ma oblaski. Z drugiej strony też mam na taką może inną rzecz, jakieś może jakieś klucze, na przykład weźmiesz. No także na przykład klucze od szafki. No tu można sobie wziąć różne rzeczy. I teraz tak, tu mogę go trzymać. I mogę jeszcze go wziąć tak, założyć go na siebie. Ale się dopiero teraz zrobił ciężki, no bo jak masz to napakowany, to jest strasznie ciężki.
Teraz tak, w nim jest jeszcze taka gąbka, żeby do zabezpieczenia i tak to teraz będzie wyglądać. No to do zobaczenia do następnego odcinka.